Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Slots R N G, będziemy przewalać kasę na kasynie. Ja jestem Momik, zostawcie suba i lajka, teraz wy się panowie witacie.
Siemaneczko.
Dzień dobry. Jakby się pytali, czemu, czemu ja i Mati mamy tyle pieniędzy? Ponieważ tak, graliśmy już w to. Ja wygrałem dużo wcześniej.
Żeby stosować. <laughs>
Tak, ja to, ja to wygrałem dużo wcześniej, ale przewaliłem na Blackjacku.
No, czarny Jacek tutaj mamy, tam mamy rololki.
Ogółem to jest mój raj, więc ja już stąd nie wychodzę. Ja już stąd nie wychodzę. Wezmę sobie tylko bonus i zaczynam inwestować pieniądze.
No.
Idę od razu na Blackjack.
Dobra, tak o. Tutaj panowie mamy czarnego Jacka, Blackjack.
Dawaj. Dawaj na Blackjacka.
Dobra, gramy, panowie, wsiadać.
Dobra, zagrajmy Blackjacka.
Za stówę.
Czekaj, bo...
Za stówę na razie.
Ej, nie, mo- nie mogę wsiąść. O, dobra, już mogę. Za stówę.
Dobra.
Grajcie na razie za stówę, za stówę na razie.
Ja za... Nie, czekajcie. No czekajcie.
Czekaj.
Za dwadzieścia postawiłem.
Za sto dwadzieścia.
Jakbyście nie wiedzieli, o co w tym chodzi, to musimy mieć dwadzieścia jeden, jak najbliżej dwudziestki jedynki.
Nie wiem.
Jak najbliżej dwudziestki jedynki.
Ale o...
A jak będziemy mieli powyżej, to już przegrywamy.
I ja, ja zaczynam, daję hit.
Co ja mam robić?
dwadzieścia dwa przegrałem.
A co ja mam robić?
Mhm. Aha, a mnie nie pokazuje.
A?
Krótka przerwa, bo wywaliło mnie chyba.
Nie, u, u mnie... A, dobra, wywaliło cię, no. To Filipek, albo dajesz hit, musisz mieć jak najbliżej dwudziestki jedynki.
No.
I to jest albo ryzykujesz i dajesz hita, albo stand
A. O.
Dobra, jestem.
i zostajesz. I stój, teraz stój, masz dziewiętnaście, nie opyla ci się. Nie da, nie, nie ma szans.
Dobra.
A, przegrałeś.
Każdy przegrał.
Bo byś musiał, bo byś musiał trafić asa, żebyś... Ten, a to jest trochę niemożliwe w wykonaniu tej gry.
Dobra. Stawiam stówkę.
Dobra, stuwa.
Stuwa lecimy.
Ja bym chciał wam powiedzieć...
Wracając, widzowie, tylko sorry, że przerwę, ale to chodzi o to, że s-, dajemy karty i musimy być jak najbliżej dwudziestki jedynki i musimy mieć większą od tego typa. No chyba, że będziemy mieli powyżej dwudziestu jeden, to przegrywamy. Daję hit. Mam dwadzieścia pięć, przegrałem.
A ja mam dwadzieścia jeden od razu, więc wygrałem automatycznie.
No.
Kurde.
Filip.
Nie, no i przegra-, przegra-. Co jest? Czemu ci się tyle kasy wysypało nagle?
No.
Chyba nowe animacje do tego dodali, Mati, wiesz?
Chyba tak.
Nie, ja zaraz idę grać w jakąś lepszą. Ja tutaj przegrywam.
Ja idę w, ja idę w inną gierkę.
Ja ostatni raz, ja ostatni raz, tak?
Idę rolować.
Inwestuję. Bo dobra. Y, cancel.
Można tu muzykę wyłączyć?
Ja chciałabym...
Można.
Można wyci- wyłączać całe dźwięki Robloxa.
Właśnie, kurde, ja na to chciałem iść. No to ja idę na Astro. Spin.
Nic nie wygrałem. Chciałem wam powiedzieć tutaj, widzowie, że za tysiaka można sobie...
Pilnuję zadyszka.
Za dwa!
Zero.
Czekaj, aha.
O, wygrałem.
No to tutaj sobie możecie zmieniać, ile chcecie, za ile za stówę
Dobra, spinujemy.
Eee, Kasynko.
lecę. Spin.
Ja kupiłem za tysiaka parę spinów. Zobaczmy, co mi dropnie. Czy coś w ogóle.
A bo tu się powiększa jeszcze.
Meteoryty.
Dobra, to ja polecę jeden za stówę.
O! Dwa. Dałem na to tysiaka.
O! Wygrałem siedemdziesiąt.
Dobra. Nie, panowie, ja przegram wszystko. Nie.
Dobra, ja doszedłem do czterech tysięcy. Zapraszam na obstawienie kolorków, panowie.
No ja się zestram, no ja nie umiem grać.
O, o, o.
Ja nie umiem grać.
To zaraz, tylko ja spinuję.
Filip, to masz jeszcze za czas do odebrania. Za czas spędzony w grze to odbierasz jeszcze pieniądze.
Ło.
Nie.
I patrz, i to jest takie coś.
Ale raken, kaken.
O tak, moja ulubiona gra na żywo.
To jest takie coś, że tu idziesz i obstawiasz albo obstawiasz numerek, albo obstawiasz na przykład, ja dam czerw- czarny i dziewięć trzydzieści, dałem sam czarny, bo nie zdążyłem. I się będzie kręcić. Jeśli wylosuję na czarny, to wygrywam. Chyba że chyba, że obstawiłeś jakąś cyfrę, to nie wiem, jak to ma działać.
Dobra, idę do was.
I przegrałem.
Niestety. Dobra, to ja teraz sobie zainwestuję i lecę w czarne. A best... A gdzie, gdzie, co?
Dobra, biorę dwadzieścia. Daję na czarny dziewiętnaście trzydzieści sześć i...
A.
Czekaj, od to było parzysty czy nie parzysty, bo już nie pamiętam.
O, to nie parzyste. Even parzyste.
To daję na parzysty. Even. Nie mogę dać tu.
Dobra, jeżeli ja to zrobię, to się zestram.
Minus osiemdziesiąt mam.
Mam minus.
Ja minus osiemset.
Leci kulka.
Nie! Obie rzeczy straciłem.
Jest czarny.
Tylko jednym.
Ale...
A nie, trafiłem!
Tylko z jednym.
Czekaj, na jakiej, jakiej to ma działać zasadzie? Ja, ty, ja typuję, co się stanie? I to ma się stać?
Tak.
A od to było nieparzyste.
Tak. Tak.
Dobra, tym razem czerwony. E, to.
Dobra. Lecę jak błyskawica.
I od nieparzyste.
Ale dałem even i czerwone.
Nie wiem, co zrobiłem właśnie, ale okej.
Oj, kulka. Pro.
To jest takie fifty fifty.
To jest bardzo pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Jest! Jest dwa, wygrałem. Trzy.
A nie!
Jest.
D. Ale i tak plus dwieście dolarów. Czyli tyle ile?
sześćdziesiąt na minusie byłem tylko.
Dobra, dam tutaj, dam tutaj.
Więc jest git.
Dobra, damy sto na czarny aż.
Dam sobie na szesnastkę. Ja ciągle lecę szczerze w czerwony. Ja wierzę, że czerwony odda.
Kiedyś będzie.
Kiedyś będzie.
dziewiętnaście trzydzieści sześć. Czarny. Czarny dziewiętnaście trzydzieści sześć. Zobaczmy, czy zadzwoni.
Cześć, że, żeby ktoś dał na zielone?
A, od razu chciałem przypomnieć, przypomnieć, y, powinno być takie w czer- czerwonym y, taki znaczek, nie powtarzajcie tego w domu.
To jest... Powtarzajcie to w domu. Pamiętajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent hazardzików przystaje przed wielką wygraną.
Uwaga. Czarny, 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 czarny. Jest. Dobra. No wyszedłem na zero.
Plus czterdzieści. A ja, wyszedł, ja wyszedłem na minus.
No. Chciałem wam powiedzieć, chyba że macie swoje własne karty i gracie z kumplami, to wtedy róbcie co chcecie.
Nie, to wtedy, to wtedy właśnie
To wtedy nawet, to wtedy nawet polecam.
Dobra, daję
Wtedy nawet polecam.
tak, tak poleciałem.
czerwony, nieparzysty dziewiętnaście trzydzieści sześć.
Ja dałem od jeden do, do dwunastu, od i, i na czarne.
A nie, przepraszam.
Jak to jeden, dwa, od jeden do... Chyba od jeden do osiemnastu.
No to się. Nie.
Ej, w sumie to chyba nie. Czekaj.
Czy jest wody?
Przepraszam, algorytm YouTube, chodziło mi, że nie, nie polecam. Znaczy chodziło mi, że polecam, ale...
Jest? Jest. Trzy wygrałem.
Nie, czterysta.
czterdzieści.
Dobra, bo ja tracę hajs, idę na automaty.
Dobra, ja chyba też. Ja idę na kosmiczne.
A ja to jeszcze zagram.
Zaklepuję kosmiczne. Ja lubię kosmiczne.
To ja idę na piasek.
Wy się tam róbcie content, a ja...
Albo dobra.
Albo ja pójdę na piłkę nożną.
No ja już przyszedłem.
No daj mi. Masz za osiemdziesiąt ogólnie.
A to nie są.
Dobra.
Dobra, idę tu.
Niech odda.
Wezmę za pięćdziesiąt.
I za stówę lecę.
O, wygrałem pięćdziesiąt. Dyszki.
Ja poszedłem za stówę, wygrałem osiemdziesiąt.
Kurde! Przewaliłem.
<laughs>
Przewaliłem moje pieniądze.
Zero.
Wydałem stówę, dostałem dwadzieścia.
Zero.
Czy jestem o sto na minusie? A wygrałem znowu.
No. Dychę wygrałem.
Wygrałem dwadzieścia.
Nie wiem. O co ja...
O, o, jest Messi idzie. Błagam, Messi, wygraj mi milion. Nie no, poszedł sobie, nawet nie kopnął.
O co chodzi z Messi?
No i on jak on przychodzi, to może kopnąć i wygrać
I dostajesz
A, a ja...
ci kasę.
razy dwa wszystko.
To też takie coś chodzi? Na, na jakiej zasadzie to je wygrywasz?
Jest.
Musisz wszystkie te same?
Nie wiem, właśnie też nie wiem, nie rozumiem tych gier. Ale gra. <laughs>
No kurde. Cały czas na prawo się rzuca.
To jest takie typowe R N G.
Ile wygrałem? siedemset pięćdziesiąt.
To jest takie typowe R N G.
Ale, ale
Chociaż co tam
Dobra.
winka zrobiłem dwieście siedemdziesiąt.
wygramy z R N G?
Kręcę za siedemset.
Ile?
Wygrałem zero.
Nie odda, wiedziałem. Ja kręcę za stówkę.
Ja też lecę za stówkę.
Ja po pięćdziesiąt teraz.
sto czterdzieści!
O! trzysta wygrałem, jest.
Mi nie oddało. Lecę po pięćdziesiątki. Win pięć, no nie no.
Ale gdzie są te skatery?
O, sześćdziesiąt, dobra. Nice.
Nie dobra. Lecę za trzysta. Gówno.
Jeszcze jeden skater, jeszcze jeden skater.
Proszę.
Dycha.
Hmm.
czterysta pięćdziesiąt! Tak jest!
O!
Oddało! Tak jest!
Messi idzie. Bogam strzel, Messi. Jest strzela. Raz, wild. Dwa, wild. Dobrze, trzy, wild. Cztery, wild.
Minigierkę, mam minigierkę.
I co? I odda.
dwieście czterdzieści?
trzydzieści pięć, ja nie mogę.
Chłopie, d-, ja dostałem sześćset trzydzieści z jednej minigierki.
O!
O, dwa tysiące!
dwa tysiące trzysta!
No wy jesteście za dobrzy w te gry! Paliłem na razie.
Mamy po prostu dobrego laka.
O.
Jak wy...
Trzy dychy.
Ej, właśnie, Mati, trzeba nagrać Five Nights Tower Defense'a.
Mam czterdzieści. No właśnie.
No, to też trzeba nagrać.
Jezu, wy jesteście oczywiście takimi dzieciakami, co nam robuxy wydają na to wszystko. Oni, oni kupują szansy, szansy kupują.
Cicho bądź.
My, ej, szczerze nie wygrałem tam ani grosza.
Nie spoilerów.
Ła.
Nie spoilerów. Nie spoileruj.
No nie wiem, szczęście milion.
O!
Mati, ty, Mati.
sto pięćdziesiąt! Nie, siedemset pięćdziesiąt wygrałem.
No, dobra, ja idę na inny.
Jippie!
Mati, ty nie, ale ja tak.
<laughs>
Idę na piłkarski.
Dobra.
Piłkarski odda dwadzieścia, no i jest już elegancko. W sumie spinę
Skater, skater, skater. Kurde.
A co, też grasz na piaskowym?
Nie, ja gram na tym.
A.
Yy, piłkarskim. To też jest skater, taka pis, piłka dziwna.
Uuu, sto pięćdziesiąt, dobra.
A. U mnie jak dostaniesz skrzynki chyba, to yy, jakby, no nie wiem co. Ale wiem, że jak ja dostanę skatera, to będę miał bardzo fajną minigierkę.
O, dwieście pięćdziesiąt wygrałeś.
Mhm.
Skater? Kurde. Skater. O! sześćset wygrałem.
Nie tyle co ja, bo ja wygrałem dwa tysiące.
No aha, wiecie ile wygrałem?
Dycha.
sześć, nie no, pozdro.
<laughs> To nie kręć za dziesięć, tylko za większe liczby.
Boże.
Dobra.
Kręcę za pięćset. Nie mam.
Nie!
No i dupka.
O, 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 Messi idzie.
dwieście.
Ja mam pieniędzy.
Messi, błagam. Strzelasz? Strzela.
Przewaliłem wszystko na kasyno.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Ach, to życie hazardzisty.
sześć.
Dzieci nie mają na chleb.
Uwaga.
Ważny jest big.
I dostałeś ile?
O!
Big win.
trzy tysiące sześćset!
sześćset.
Dobra. O.
Mam dziesięć tysięcy.
<laughs> Maci, a zobacz na mnie.
Dwa skatery.
Zobacz na mnie.
Pukałeś się?
<laughs> Tak właśnie skończyłem.
trzysta. Możesz odebrać yy, za czas.
Odebrałem właśnie. Nie wiem, nie wiem, tak mało.
Skater, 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 skater. Kurde. Pięć wygrałem. O, skater, drugi skater.
Niech odda, niech odda, niech oddają w końcu.
O, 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 skater, skater, błagam. Nie? Nie? Skater ostatni?
Jezu, ostatnie.
Kurczę.
Skater to chyba najlepsza rzecz we wszystkich automatach.
O, dobra, oddało, odda. Zwróciło, zwróciło, zwróciło.
No. O, coś wygrałem. Ile? czterysta pięćdziesiąt. Nice.
pięćset!
O, idzie Messi. Messi.
Nie, kop. No nie!
Nie mam w tej grze.
Mati znowu wygrywa. No co to ma być?
Mam sześć dolarów, no ja dupa.
Uwaga. Idź na czas. Ile? U? Chyba duża suma. dwa tysiące, znaczy dwieście sześćdziesiąt, dobra.
O, chyba duża suma. Tymczasem suma dwieście sześćdziesiąt.
No nie jest to źle. Jak za pięćdziesiąt zaspinowałem.
Widzowie, widzicie po moim, po moim stanie, opłaca się chodzić na automaty.
O! Ej, znowu Messi.
Chociaż dzieci nie mają na chleb, to i tak losujcie.
A chyba sobie żartujesz.
Nie strzela, kurde.
Dobrze ci tak.
Co za skibri.
Właśnie, jak chcecie więcej, jak chcecie więcej R N G, to po prostu piszcie w komentarzach.
Kręcimy. No.
Nie oddaję!
Ej, no ale giga fajnie się tak wraca do nagrywania.
Mhm. Ej, ja mam
Widzowie pomocy,
Ej, mój...
multi dwa.
oni mnie tu trzymają za karę.
Ej, Mati, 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 mam dwóch multich. Mam multi dwa.
<laughs>
Dobra, widzowie.
Mi na początku oddała ta y, kosmiczne.
Widzowie, ja chwilę będę w bonusie.
Mi piłka nożna.
Ja sobie pozbieram pieniędzy i zobaczycie to później. Jak oni będą, ja będę...
O, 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 skater, skater.
No, nie zobaczycie na razie kontentu debili, nie ma.
Kurde. Nigdy nie dropnąłem trzech skaterów.
Więc...
Nie.
Dzisiaj mam dobrego laka. Skater, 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 błagam, błagam.
Widzowie, tak, pozbierałem.
Jest! Trzy skatery! Trzy skatery.
Nie, no wybrał.
Mogę strzelać. Minigierka. On na prawo się cały czas rzuca.
Aha.
Patrz na to. Nie, teraz się nie rzucił.
Kurde. I ostat... Ile wygrałem? Trzy koła.
No widzowie, no! Nie, dobra, ja teraz, ja teraz złaź z tego białego pola, grubasie. Dobra, pana to.
Ja się już wyzerowałem tak jak Filip.
No nie mogę, bo jest... This slot is currently...
Poczekaj.
A.
Teraz?
Dobra, pięćdziesiąt, no.
Wygrałem pięć dych.
Mam siedem.
O!
Nie no. Panowie, idźcie na Blackjacka, trochę zarobcie, albo na kręcące się kółeczko, ja tu pokręcę.
No, dwadzieścia sześć dolarów.
<laughs> Ja się tak wczoraj wyzerowałem. Nie, przedwczoraj chyba.
Ej, nie wiem, Mati.
Os?
Wtedy, kiedy graliśmy.
Messi idzie. No.
Dobra, sześćdziesiąt.
Messi strzela. Raz.
I, idę na Blackjacka, no co ja mogę lepszego zrobić?
Dwa. Trzy.
Niż postawić na czterdzieści. Lecimy.
Uwaga.
Czarny Jacek leci do gry.
I... Uuu, tysiąc sześćset, co jest?
Dobra.
Ale dzisiaj lak mi dopisuje jak ulalach.
Nie zestraj się tam. Płacisz im Robuxami.
O, ja wygrałem cztery dychy.
Nie! Przeleciałem.
Ej, co jest? Z szesnastki szedłem na piętnastkę. What the heck?
Dobra. Nie poddam się.
To właśnie też tak raz miałem.
dwadzieścia dolarów. Moje ostatnie oszczędności <laughs> na Blackjacka lecą.
<laughs>
Dzieci nie mają chleb, nie mają chleb.
O, ile wygrałem? czterysta osiemdziesiąt, nice.
<laughs> Filip, nigdy nie idź do kasyna. Tak chciałem ci powiedzieć.
Pójdę.
Nigdy nie idź.
No!
W twoich rękach to jest bardzo złe. Wygrałeś.
Wygrałem! Jej, oddało dwadzieścia dolarów!
A ja przegrałem.
Ulala. A, a i taj mam. Oddałem, S.
No remis, czyli nic nie zarobiłeś.
No ale, ale zwróciłem, mogę przegrać.
O!
Halo! Logika.
Ile? tysiąc dziewięćset.
Ja.
Dzisiaj lak na poziomie wyższej... Proszę skater... Kurde. Na poziomie wyższego umysłu.
Dobra, hituję, oczywiście. Hituję. Hitu. Ale mi, ale mi teraz lak sprzyja. dwadzieścia jeden, udało się. Chyba że dealer mnie przebije. O tak.
Nie, wygrałeś.
Nie może.
Plus czterdzieści.
O, idzie Pepsi. Pepsi, strzelaj.
Pepsi?
Pepsi, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Boli, ale oddaję. Abracadabra.
siedem. Ile strzela? Co jest? Prawie całą mapę zakleił. I uwaga. Ile wygrałem? trzy
Trzy
Dano mi do gier.
tysiące trzysta!
tysiące!
Chyba sobie żartujesz.
A gdzie ty jesteś, że ty to obserwujesz?
No na Blackjacku, ale widziałem to.
Aha.
Ej, przegrałem!
Przepraszam.
Ej, ja nawet w Blackjacku mi nie idzie.
A mi poszło, mi zarobiłem, zarobiłem czterdzieści dolarów, jest dobrze.
No to pójdź sobie na kółko.
A już i tak nie mam pieniędzy, bo przegrałem, no. Dobra.
Ej, dobra. Widzowie. Content. Kręcę za tysiaka.
Obyś przegrał.
Uuu.
Obyś przerąbał.
Obyś przegrał.
Obyś przegrał.
Zero. <laughs>
<laughs> Czyli inwestycja się po...
Dobra, to schodzimy na dół. dziewięćset.
Czyli inwestycja powoli się...
siedemset.
Kurde!
Skater.
Wygrałeś.
Inwestycja poszła się mnożyć.
Wygrałeś, chyba że cię wyprzedzę jakimś cudem.
sześćset.
Wygrałeś. Nie mam już dolarów.
sto dwadzieścia.
Muszę iść, muszę iść na playing time.
trzysta.
Bo nie mam co postawić.
Kurde, drugi raz trzysta.
Gdzie ja jestem?
Mati, Mati, ja mam dla ciebie propozycję. Jak będziemy już kończyć ten odcinek, musisz wy wyzerować się do maksa. Kupujesz tak moc, tak dużo, te, za tak dużą ilość sumy kupujesz, żeby się wyzerować.
To na odcinku może jeszcze.
Żeby nas, no, żeby nas następne... Uuu, ale żeś zarobił! dwieście pięćdziesiąt.
Mhm.
O, ile wygrałem?
Ja lecę za pięć...
tysiąc sześćset, nice.
Ja lecę za pięćdziesiąt mogę lecieć.
Mati, ile masz teraz monet?
siedemnaście tysięcy.
szesnaście, siedemnaście tysięcy.
Jak? O!
Mati, jak będziemy kończyć ten odcinek, musisz kupić za siedemnaście tysięcy spina.
Proszę. Dobra.
Najmocniejszy spin. Mam sześć, serio mam sześć. szesnaście. dwadzieścia, dobra. Ten.
I zauważyłeś, że na tym stole jest buzia? Tutaj? Na samym środku?
Gdzie?
Na samym środku.
No jest taki, taki szczęśliwy chłopak.
O, ile wygrałem?
Takie drzewo.
sześć stów.
Takie drzewo.
Nie? Gdzie widzę jakiego szczęśliwego chłopca? Taki uśmiechnięty bez, bez...
Nie też.
A nie, i faktycznie ma, ma oczy poza tym.
Nie. To jest drzewo.
Jakie drzewo? Dobra, my mamy...
No to jest drzewo.
In...
Nie widzisz, nie widzisz włosów? Znaczy włosów, liści u góry?
Co kurde? No!
Są liście u góry.
Co ty dostałeś? No, przegrałem.
No no. A.
Co wy tam robicie?
Trafiłeś od razu dwadzieścia jeden, braciak. Ja mam tie z nim.
No bo na, no bo na stole jest drzewo z buzią, a chłop tego nie widzi.
Aha.
No bo nie ma tu nic takiego, ma schizofrenię.
Ja nie mam schizofrenii.
To...
O, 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 skater, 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 skater. Kurczę.
Jakie drzewo widzisz?
Tak.
O, wygrałem coś. A nie, jednak nie.
Już coraz mniej wygrywam.
No!
Mogłem... O, dobra, trzydzieści.
Ale mnie przele-, ale przeleciałem, no dupa, no! Uuu! Minus czterdzieści.
Stuwa.
Nie no. Inwestycja się powoli nie...
Dobra, inwest- inwestycja daje za dwieście.
Uuu, pięćdziesiąt.
Filip, jak chcesz się wkurzyć, to mów, inwestycja poszła się mnożyć.
sto dwadzieścia.
dwieście?
Tak, lecę za dwieście.
Inwestycja poszła się i...
<laughs> Mnożyć.
No! O dziesięć!
Nie!
dwieście!
Razem przegrambaliśmy. Chociaż tyle.
<laughs> Tylko że ty przerobałeś dwadzieścia, ja dwieście.
Bez różnicy.
Ja będę się śmiała, jak za szesnaście tysięcy wylosuję i dropnę, kurde, pięćdziesiąt tysięcy.
No to wtedy rolujesz pięćdziesiąt koła.
<laughs>
No to nagle dwieście tysięcy. Łupo Gangnam Style. piętnaście.
Ej, jestem najbogatszy na serwerze.
Kur- Dobra, walę tą grę!
Serio? Oż.
No dobra, ale nie, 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 bo ludzie kiedyś mieli takiego laka, że widziałem gościa, co miał milion. Skater, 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 skater.
Tak ja.
Kurde, nie ma skatera.
Tymczasem ja, prawie najgorszy. Eee, no,
Eminem.
to nie, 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 nie oddaję, nie oddaję Blackjack. Raz oddał i przestał później oddawać.
Tobie te dokręcenia nie dają.
dwanaście. No ty masz dwadzieścia! No ty dostajesz dwadzieścia! czternaście i teraz przeleci. No wiedziałem! O super, przegrałem, a ty plus czterysta.
Dobra, schodzę do piętnastu tysięcy i idę po time reward, bo wy chyba nie odbieraliście time reward?
Ja dopiero jeszcze nie mam trzysta dałem rewarda.
Tak. Nawet mi nie mów, nawet mi nie mów, no zesram się zaraz.
O!
Postawiłem osiemdziesiąt tysięcy, przegram, to się...
Ile wygrałem? sześćset.
Kurzę się.
Chyba trochę to zajmie, żebym się wyzerował. Oni nie chcą, żebym od tego odchodził. Znowu dali mi kasę.
piętnaście znowu?
No to musisz dać, musisz dać tyle, ile masz kasy.
No!
A. Czyli jak masz piętnaście tysięcy, to robisz, kręcisz za piętnaście.
Nie, nie mam pieniędzy.
Tutaj mieli...
Dobra, kręcę za trzysta raz.
Po raz kolejny się wysprzęgliłem z pieniędzy. Pozdro.
Nie, nic nie dropnąłem.
trzydzieści dolarów.
Dobra, idę po time reward.
No i dostałem grać.
Ile wy macie? Nie no, Michał już się trochę odbudował.
Nie.
No Michał! A co mnie Michał interesuje?
No ty też masz.
Przegrywam wszystko.
Lepiej niż wcześniej. A ja mam pięć...
Ja? Nie.
O, siema Michał.
Siema, ty lepiej idź za szesnaście tysięcy kręć, a nie tutaj siedzisz.
<laughs> No raz zagram.
Dobra.
Tylko musisz za pięćdziesiąt tysięcy.
Tak jest! I idę do innego stołu i od razu wygrywam. Ja z Michałem nie gram.
Tak.
Dokładnie.
Tak.
O, Mati. Co grasem. I Mati stawia piętnaście tysięcy.
Dobra, u mnie już będzie przeciwnik. U mnie możecie się pożegnać, panowie, bo u mnie już będzie koniec.
Dwójka.
Dobra, bajo.
Kurde.
Bajo widzowie.
Bajo, widzowie.
Bajo.
Skipera.
Bajo.
Bajo widzowie.
A u mnie jeszcze jest legendarny moment, skręcimy za całą kasę.
A u mnie ja jeszcze przewalam pieniądze.
Kurde, przewaliłem kasę.
Mm. Mm, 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 mm.
Dobra.
Tak, wiem, słyszałam o czym.
Jaką dostaję kartę? Szóstka.
Zasuwam.
Dwunastka, dwanaście, hituje. Czternaście, hit. Yeah! Proszę. Kurde! Dobra, daję za wszystko.
Mati, nie, nie idź za dwadzieścia, tylko idź do automatu i kręć za piętnaście tysięcy.
Stand. Jakby gra- dropnął dwadzieścia jeden, dobra.
Wszystko, sto sześćdziesiąt. Jak przegram, to kończę ten odcinek. Jak przegram, wszystko przewalę, to koniec.
Idź za Time Rewarda, Mati.
No właśnie idę i robimy legendarny opening.
Asa dostałem.
Oczywiście na piłce nożnej. Chodźcie panowie.
Nie, na piasek. <laughs> Nie masz psychiki na piasek.
Nie, to